Miłośnicy czworonogów zjechali do Katowic na osiemnastą Międzynarodową Wystawę Psów Rasowych. Na wystawę zgłoszono blisko dwa tysiące siedemset psów ponad dwustu dwudziestu ras. Właściciele psów zjechali się do katowickiego Spodka, by zyskać puchary, tytuły i prestiż.
Ocena rozpoczyna się od oceny w poszczególnych ringach, czyli każdy pies najpierw indywidualnie jest oceniany przez sędziego. Każdy otrzymuje swoją indywidualną ocenę. W ka- z każdej rasy wybierany jest zwycięzca rasy, który następnie jest wybierany na ringu głównym w swojej grupie, czyli każdy, każda rasa jest przypisana do odpowiedniej grupy i z tej grupy wybierany jest najlepszy pies w grupie. Tych grup jest dziesięć i spośród tych najlepszych dziesięciu psów jest wybierany najpiękniejszy pies wystawy.
Zapytaliśmy kilku właścicieli, z jakimi czworonogami przybyli na wystawę.
To są pointery, wyżły angielskie. No, bardzo stara rasa do polowań, to jest król pola. Pointer jest w ogóle królem pola, naj, najszybciej, najdokładniej, no, najlepiej okłada pole. Także to jest pies z grupy wyżłów, pies myśliwski.
To jest Labrador Retriever, pies myśliwski, psy wyhodowane przede wszystkim do aportowania, głównie aportowania ptactwa. Z wody, z lądu, bażantów, kaczek. Psy z bardzo dobrym węchem, w tej chwili wykorzystywane zdecydowanie częściej do pracy takiej w służbie człowieka, czyli jako psy asystujące, pomagające osobom niepełnosprawnym, jako przewodnicy dla niewidomych, jako psy yy, na przykład tropiące, poszukujące nie wiem, zaginionych osób, czy, czy na lotniskach pracujące, poszukujące narkotyków, czy materiałów wybuchowych. Ponieważ mają, oprócz tego, że są bardzo karne i się bardzo ładnie szkolą, to mają doskonały węch.
Jest to Alaskan Malamut, największy z psów pociągowych, należący do grupy szpiców. Były to psy używane do ciągnięcia dużych ciężarów na dużych odległościach, ciągły ciężkie towarowe sanie. Są większe i, i silniejsze niż Siberian Husky, niż Samojed, niż, pie, niż pies grenlandzki. Chcąc prowadzić hodowlę, trzeba um, spełnić pewne warunki, um, czyli każdy pies musi zdobyć odpowiednie uprawnienia. W związku z tym trzeba je pokazywać na wystawach. No i jest to też pewna promocja i rasy, i swojej hodowli.
To wciąga. Jak się pojedzie raz, drugi, pozwycięża się jeszcze czy coś, <laughs> no to już potem wciąga.
Często jeżdżę, może niekoniecznie z tą suką, ale z innymi psami, bo mam inne psy myśliwskie też. Na, no, jeździmy po to, żeby pokazać swojego psa, żeby się pochwalić rasą.